W piątek w Powiatowym Urzędzie Pracy we Wrześni odbyła się Narada Regionalna Polskiego Stronnictwa Ludowego. Na spotkanie przybyli lokalni działacze ludowi oraz wysłannik poznańskiej centrali Wojciech Jankowiak, na co dzień wicemarszałek województwa wielkopolskiego. Szefem P S L u na powiat jest wicestarosta Paweł Guzik. Za rok ma być kandydatem na fotel burmistrza Wrześni.
Nie myślałem o tym. Myślę, że przyjdzie czas w przyszłym roku, w pierwszym kwartale na podjęcie tych decyzji i jak to będzie wyglądało, zobaczymy, bo to oczywiście nie moja decyzja, tylko decyzja konwencji, która zbierze się i wyłoni ewentualnego kandydata.
Do Wrześni przyjechał również europoseł Andrzej Grzyb. Parlamentarzysta zwrócił uwagę na to, że wybory do samorządów pokryją się z terminem wyborów prezydenckich. Niemal pewnym kandydatem na prezydenta jest Waldemar Pawlak.
My jeszcze nie podjęli decyzji w tej sprawie. Na ostatniej Radzie Naczelnej w ogóle ta sprawa kandydatów na prezydenta ze strony P S L u nie była jeszcze rozważana, nie była w ogóle punktem ani debaty, ani, ani punktem porządku obrad. Te decyzje mają zostać podjęte dopiero w styczniu przyszłego roku.
Naradę P S L u można uznać za start kampanii wyborczej w przyszłorocznych wyborach. Zegar już tyka, więc czas zabrać się do układania list wyborczych.